Hejka, to Alex Blackrose i witam was wszystkich bardzo serdecznie w e, doktor Emmerson's Nocturnes. E, jak nagrywałam Dagona dzisiaj e, w zastępstwie Syberii, e, zanim jeszcze zdążyłam tak naprawdę zarejestrować, co się dzieje, włączyłam gierkę, jeszcze sobie nie włączyłam nagrywania i właśnie tak jakby zapowiedź tej gry e, pojawiła się u mnie na ekranie startowym. E, stwierdziłam, a wygląda spoko, e, sprawdzimy, bo to jest tego, e, tych samych autorów, e, co właśnie interaktywne e, opowieści e, Dagona, te wszystkie opowiadania Lovecrafta. E, więc e, wydaje mi się, że e, możemy sobie to demko obczaić. Zobaczymy. E, na razie gierki głównej jeszcze nie ma, e, ale z tego, co się tam weszłam i sprawdzałam, to filmiki na temat tej gry to około siedem do dziesięciu minut, więc wydaje mi się, że e, szybko nam to pójdzie. E, doktor Emmerson's Nocturnes jest kolekcją wiernych, interaktywnych adaptacji dzieł słynnych twórców horroru i weird fiction. Główne role odgrywają w niej post, opowieść i atmosfera. Nie znajdziesz tu trudnych wyborów, elementów zręcznościowych czy zarządzania ekwipunkiem, a poruszanie się ograniczone jest do przechodzenia między lokacjami. Czyli to, co lubimy. Dobrze. Ciekawostki. O, okej. Czyli będzie to samo, co w Dagonie. E, opcje. Coś ciekawego tu jest? Nie. Inne. Audio. Na razie brzmi dobrze, to rozpoczniemy sobie. Demo to jest krótkim urywkiem opowiadania Pod piramidami napisanego w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku przez H P Lovecrafta i mistrza ucieczek Harry'ego Houdiniego. Słynny iluzjonista wspomina wydarzenia z wizyty w Egipcie w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Podczas nocnej wycieczki został porwany przez pomocników swojego przewodnika, następnie związany i opuszczony na linie do nieznanej, bezdennej jamy.
For apparent eons I bumped against the stony irregular sides of a narrow hewn well.
Uuu. O, o, opuszczają nas dalej.
My nostrils were assailed by a scarcely definable menace, a creeping odor of damp and staleness, curiously.
Dobrze zrozumiałam, że to Houdini?
The horror of the experience deepened with every dragging second. Then the mental cataclysm came. It was very gradually that I regained my senses after that eldritch flight through Stygian space. I must be lying helpless in some nameless cavern world toward the core of the planet. My bonds were still biting into me with unloosened force. I used all the art of a lifetime to free myself, as I had so often done amidst the glare of lights and the applause of vast crowds.
Zimno.
When I was finally free, I peered diligently in every direction, yet met only an ebony blackness.
Wow.
Obviously, I ought not to walk at random, so I paused to note the direction of the cold, fetid, natron-scented air current. Accepting the point of its source as the possible entrance to the abyss, I strove to keep track of this landmark and to walk consistently toward it.
Nie no, masakra. No ale to jest chyba najlogiczniejsze wyjście w takiej sytuacji. Wow. Niesamowite.
Once my head struck against a hard object. It was the base of a column of unbelievable immensity, whose surface was covered with gigantic chiseled hieroglyphics.
Ale olbrzymia ona jest. O. Coś mi nie pasuje.
Crawling on, I encountered other titan columns at incomprehensible distances apart. Suddenly, I began to hear, faintly and afar off, the morbid and millennial tramping of the marching things.
Tak, z tamtej strony tak jakby.
It was hideous that footfalls so dissimilar should move in such perfect rhythm. The tramping drew nearer. Heaven save me from the sound of those feet and paws and hooves and pads and talons.
Down limitless reaches of sunless pavement, a spark of light flickered in the malodorous wind.
O!
I drew behind the enormous circumference of a cyclopic column, that I might escape for a while the horror.
I, i tu się chowamy.
I would not look at the marching things. But God, their crazy torches began to cast shadows on the surface of those stupendous columns. Heaven take it away! Hippopotami should not have human hands and carry torches. Men should not have the heads of crocodiles.
<laughs> Dziękujemy za grę. To był tylko początek koszmarów. Obserwuj grę i dodaj do listy życzeń, aby być na bieżąco z kuracjami doktora Emersona. Ja już bodajże mam to na liście życzeń, <laughs> więc e, fajne. E, brzmi dobrze i nawet tutaj ta muzyka robiła najwięcej z tego. Najwięcej robiła właśnie muzyka i to było fajne.
I am writing this under an appreciable mental strain, since by tonight I shall be no more.
A to jest Dagon.
It was in one of the most open and least frequented parts of the broad Pacific. The Great War was then at its very beginning. Such visions as I had experienced were too much for me to endure again. I think I went mad then. The end is near.
No, ale Dagona żeśmy przyszli. <laughs> E, więc czekamy. Nie umiem się doczekać. Chcę całość, a tym bardziej dokończyć e, tą historię z tym e, egipskim, e, egipską ciemnością. O, tak to nazwijmy. Dobra, króciutko. E, no ale to tylko demko, e, żeby też e, obczaić, co tu się dzieje, e, obczaić nową, e, nowe dzieło e, i na pewno będziemy wyglądać e, dalszej e, tutaj e, historii. Mam nadzieję, że e, nie zaśpię tak jak z dodatkiem do Dagona, bo po jakimś czasie się dopiero zorientowałam, że przecież hej, Steam wysłał mi powiadomienie, że dodatek, który jest na mojej liście życzeń, przecież już jest dostępny. No, ale to ograliśmy, ograliśmy. To najważniejsze. Mam nadzieję, że wam się podobało. Taki spokojniejszy, wyciszony. Może taki niewyciszony, bo to w sumie trochę creepy było. Ale taki, no taki odcineczek wam się podobał. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym bądź w kolejnej serii. Pa, pa!